Dobra widzowie, przejęliśmy sobie już tutaj te dwa państwa. Czyli w sumie to trzy. Serbię, Bośnię i Chorwację, która była tak zakręcona. Teraz chyba weźmiemy się za Węgry, coś mi się wydaje, że teraz Węgier nie będzie w chwilę. Widzimy się, jak przyjmiemy Węgry, więc na razie. Właśnie jesteśmy po przejęciu Węgier, więc teraz sobie Austrię. Dobra, przejęliśmy sobie właśnie Austrię, więc po prostu zbieramy sobie teraz czołgi tutaj do Budapesztu. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie w ogóle grać w tej grę, czy w ogóle chcielibyście zagrać. Jak chcecie, to się w Robloxie nazywa Rise of Nations. Możecie też ze mną zagrać, jak nie znajdziecie na Discordzie, ale dopiero Discorda potem, bo podam na ileś tam subskrybentów. Tyle po prostu. I teraz chyba sobie po prostu zaczniemy przejmować Rumunię, a potem sobie przejmiemy Ukrainę, która ma tutaj czołgi w środku tego, więc nie wiem, co oni robią. Troszeczkę dziwne, ale prawie już mamy całe Bałkany, zauważcie. I tu jeszcze ten jeden kawałek Słowenii został, ale to w ogóle nie wiem, bo to chyba no, czy Węgry. Więc no, ja się będę przygotowywał jeszcze na wojnę tutaj z Rumunią i potem jadę niszczyć Ukrainkę. Widzimy się, jak przejmę te dwa państwa. Siemanko. Dobra, przejęliśmy już sobie tutaj tak. Tutaj Rumunia i tutaj Ukraina. Ogólnie poszło mi to jakieś 5 minut. Tylko że tak szczerze wam powiem, że bardziej się męczyłem z Rumunią niż z Ukrainą. Więc to jest akurat śmieszne. No i co, no, będziemy tworzyli empirię. Tu sobie zaraz zaczniemy. Tutaj wam pokazuję, jaką już 75 stabilizacji, widzicie, no to jeszcze porobię parę rzeczy i będzie jeszcze lepiej. A tu jest minus 746. I ogółem powiem wam tyle, że po prostu patrzcie. Stworzymy sobie oto. To może w jakimś innym odcinku sobie stworzymy. Bo w sumie to nie jest ciężkie do stworzenia. Tylko trzeba przejąć te najmocniejsze państwa. Become Rome. Widzimy się, jak przejmę, jak zrobię to, że będzie cała empiria, więc na razie. Te sposoby mogę podsyłać niestety Liberię, New York, Zostawiam żadnych łapek na kanale już kolejny. O, tutaj mamy jeszcze 2 czołgi zniszczonego, 103 rowery. I no, co ja mogę zrobić? Jak mają 10 tysięcy czołgów, niecałe połowę, 200 tysięcy mega. Mamy i co no? No to ja najwyżej mogę zrobić jeden. No i co, no i tyle. Więc za chwilę kończymy odcinek. Bo czuję, że i tak nic nie zrobię.
Stój, policjant. Kaja! Jeszcze lala. Suka za kurwy tak?
Niszczymy fightery.
Masz.
W sumie to, no.
Daj buzi.
Niszczymy im to wszystko. Tutaj jeszcze fightera wyślemy, żeby pomógł, bo on musi lecieć fighter. Już prawie skończymy tak naprawdę z nimi.
Their eyes and souls met at 30,000 feet. Between lips stars disappeared. You shall enjoy the present.
Kończymy tym sposobem odcinek, więc trzymajcie się i do usłyszenia.
Everything unravels like a hunting party.
Cześć.
All the hearts burning with ambition.